Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack, słuchajcie. Dawno nie było paczki, prawda? <laughs> Kurczę, jest dzisiaj kolejny unboxing, jeszcze większa paczka niż ostatnio i paczka przyszła z zagranicy. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Paczka wygląda tym razem jeszcze bardziej imponująco. O, żeby cała się zmieściła w kadrze. Tak wygląda tym razem paczka. No i tradycyjnie trzeba otworzyć, co tam jest. Na pewno z Niemiec nic nie zamawiałem, więc jest to paczka od widza. No i dobra. Moi drodzy, następuje zwolnienie blokady. Proszę bardzo. I zaczynamy losowanie. <laughs> O kurczę. Dobra, podsunę sobie krzesełko. Teraz tak. Jak się to otwiera? Chyba tu. O. Zaczyna wychodzić. Uwaga, uwaga. Oto jest. Zaraz. <laughs> Kurczę, jakie pudło. Nie wiem, jak tutaj wam pokazać, żebyście widzieli. W środku jest mniejsze pudełko oraz dużo papieru. Uwaga. Jeden papier. Drugi. Rzecz pierwsza, czapka z daszkiem. <laughs> O kurde. Klawiatura tu jest? O kurka wodna, moi drodzy. To nie jest paczka od widza w takim razie. <laughs> Ale się pomyliłem. O kurde. Przyszła paczka od Sharkoona w takim razie. No nawet szczerze mówiąc nie spodziewałem się. A więc tak, jest czapeczka z napisem Skiller. Proszę. Czapeczka z daszkiem taka yo yo, mada, no i tam dalej. <laughs> Sharkoon.com z tyłu, zobaczcie. Oczywiście, no dobra, to jedziemy z tym koksem. Co tu ciekawego Sharkoony naprzysyłały mi? Już się wam japa cieszy, mam nadzieję. <laughs> Bo wiadomo, o co chodzi. Dobra, no słuchajcie, jest coś ciekawego.
Kurka wodna, taka klawiatura wielka. Klawiatura Skiller Mech. O ja chromole. Żeby nie było jaj, słuchajcie, jeżeli ktoś z was, czyli z widzów mi to <laughs> przysłał, to napiszcie. <laughs> No bo nie chciałbym rozdawać. O, no nie gwarantuję, że ta klawiatura się znajdzie u was. Ale mamy pierwszą rzecz, jest to klawiatura Skiller Mech. Mech pewnie znaczy, że jest mechaniczna. Tutaj coś Red Switch. I jeszcze jest taka paczka, ale co tu jest, to dopiero zobaczymy. Uwaga, uwaga. A w tym pudełku jest... A w tym pudełku jest wykaz rzeczy i jeszcze czegoś brakuje. Mamy Shark Skiller, ok. Tu coś jest w tym papierze. Coś tu jest. Co to może być takie małe? Coś jest, dobra. Uwaga. O! Mechaniczne klawisze. Zobaczcie. <laughs> Pierwszy raz takie coś widzę. Ja to jestem za murzynami jeszcze z tyłu. Znaczy za Afroamerykaninami. Za Afroamerykanami z tyłu jestem. Nie można mówić murzyn, pamiętajcie, to jest rasizm. W Afryce nie ma murzynów. Tam po prostu są... No nie wiadomo. Moi drodzy, no będziemy to otwierać, ale na innym filmie. Ja się muszę przygotować do takiego otwarcia, żeby w ogóle cokolwiek wiedzieć o tym. Klawiatura wygląda naprawdę zacnie. Kurde bela. No dobra, chcesz zamknąć, to zamknij. Kurczę, te szarkuny widzę, że tam co jakiś czas pamiętają o mnie i coś przysyłają. No zobaczmy sobie tą klawiaturę, bo kurde, też jestem ciekawy, jak to wygląda. Illuminati, proszę bardzo. Illuminati, granie keyboardy.
Co tu jeszcze? Professional. Jeżeli jest professional napisane, to na pewno jest to professional. No i co? Tak to wygląda z bliska. I powiem wam, że klawiatura jest ciężka. <laughs> Jest ciężka. Jeszcze jest US, czyli amerykańskie layouty. Layout pewnie coś do jedzenia. W każdym razie amerykańskie. Aż sobie zerknę, słuchajcie, dajcie mi chwilę i zobaczymy, czy to w ogóle warte, czy to tam ze 20 zł, czy 120 kosztuje. Sprawdźmy sobie, co to za klawiatura i od razu będę miał dla Was informację. Nie wiem, czy teraz mnie słyszycie. Uwaga, uwaga. Skiller Mech to się nazywa. Zobaczmy. No jest takie coś. Opinie widzę, że dobre. Okej, można sobie wymieniać te klawisze. Moi drodzy, w takim razie to jest koniec tego unboxingu. Byłem przekonany, że to jest paczka od któregoś z widzów, bo ktoś z widzów mi na czacie pisał, że paczka z Niemiec będzie. <laughs> A to jest z Niemiec. Mówię, kurde. No ale dobra. W takim razie taki unboxing. No dobra, mam dla was dobrą wiadomość, kurde. Ta klawiatura, moi drodzy, nie jest mi potrzebna. Klawiatura tradycyjnie będzie dla was w prezencie ode mnie. Także mam nadzieję, że się cieszycie. Ktoś będzie mógł ją wygrać, tylko zastanawiam się, co teraz zrobić, jaki konkursik. Dobra, czyli mamy klawiatura, takie dodatkowe, że tak powiem, przyciski, klawisze są pokryte gumą. Ciekawe, ta guma ile wytrzyma. I jeszcze jest raperska, specjalistyczna design z Ameryka, czyli Ameryka Rap, hip-hop, Ice-T. Co tam jeszcze z takich starych zespołów, co się słuchało? Run DMC, Onyx, może Public Enemy i tym podobne. I jeszcze MC Hammer oczywiście i Vanilla Ice. I to jest właśnie w takim stylu czapeczka. Okej. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.